No.
Zaczynamy losowanie grupy F. To jest pierwsza grupa, w której mamy 17 zawodników. Z koszyka dziewiątego wylosujemy tylko jedną karteczkę. Dlatego poproszę dwie. Rally Model Scrap i M Project Racing. Teraz numer 2, też dwie karteczki. Pruszek Rally Team
Proszę?
i Dark Rally Team. Koszyk trzeci. Dwie karteczki prosimy. Witex Rally Team CRG i Pat Team KRRP.
Widzę? Teraz mój kolega nowy. To jest bardzo daleko, więc ja nie mam taki duży.
Czwóreczka.
Umiem tak trochę nasięgnąć.
Dobrze, ja ci będę sięgał, wiesz?
Dobrze, a ja tam nie...
Paco Subaru Team.
Super znowu!
No znowu Subaru i MMM Rally Team. Piąteczka.
Nie mogę tam dosięgnąć.
Ja wezmę, podam. Dwie poproszę. Mamy tak. Pyzio Motorsport i Aku Rally Team.
Widziu?
Szósteczka. O, Kuba już podaje szósteczkę.
Wziąłem sobie sukces.
Tutaj poproszę.
Zapomniałem.
TRS Rally Mars i Magnum Motorsport. Siódemeczka. RAF RS i Stas Rally Team. Ósemeczka, też dwie. Speedy Maluszki
Pizza malutki?
i... Poczekaj, poczekaj, Kuba.
O, Elma.
I Kret 9.
Świat.
I teraz z dziewiątego tylko jedną osobę.
Dwa?
Nie, jedną. Jeden, wiesz?
Dlaczego?
No bo nam nie zabraknie, jak nie weźmiemy. Nowa Ruda Rally Team.
Czekaj, to pojedę po iPad zobaczyć. Dobrze? A później wrócę, jak jest tam ja.
Dzień dobry, dzień dobry, witam w liście Eurotop i na początek pragnę zakomunikować, że już wspólnie zwiedziliśmy spory kawałek naszego kontynentu. Wspólnie odwiedziliśmy aż 39 krajów i tych, których jeszcze nie odkryliśmy, zostało coraz mniej, a jednym z tych miejsc jest państwo utytułowane nazwą Albania.
No nie ma się.
Procent tego kraju to góry. To właśnie tam w lato panuje gorąco.